Witajcie, z tej strony Adaś. E, dzisiaj pokrótce chciałbym powiedzieć, co Wam ostatnio obiecałem o, o samej pracy w Perth, jak to jak wygląda zatrudnienie, jak wygląda, jak, jak zabrać się za poszukiwanie pracy, na jakie prace możemy liczyć, mm, żeby się nie rozczarować albo żeby być mile zaskoczonym po przyjeździe. Może na początku pokrótce opowiem Wam, jak to wyglądało w moim przypadku, czy, mm, czym ja się zajmowałem, ja, jakie było moje zderzenie z rzeczywistością, co robię w tej chwili. Po samym przyjeździe do miasta odebrał mnie człowiek, Rysiek, którego poznałem przez internet. Rozmawiałem z nim kilkakrotnie przez Skype'a, odebrał mnie z lotniska, załatwił mi jakiś pokój na, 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 na pierwszą chwilę. Moja rodzina w tamtym czasie była jeszcze w Polsce. Zamieszkałem sobie już w Perth, w tym pokoju. Pierwsze dwa tygodnie, tydzień czy dwa tygodnie przeznaczyłem na aklimatyzację. Po dwóch tygodniach Rysiek, który odbierał mnie z lotniska, zaproponował mi pracę. Pierwsze dwa miesiące pracowałem przy remontach budowlanych, malowanie, jakieś regipsy, kładłem też paving, różne takie prace, prace przy domu po prostu. Po dwóch, po tych dwóch miesiącach zacząłem rozglądać się już za czymś swoim, bo ta praca zaczęła się kończyć. Po dwóch miesiącach pracy u Rysia, miesiąc, może dwa miesiące pracowałem, zacząłem rozglądać się za czymś, za czymś dla siebie, ponieważ ta praca się zaczęła kończyć. Za miesiąc miała pojawić się już nasza, moja rodzina. Więc trzeba było znaleźć sobie coś, coś, coś pierwszego. Te prace, które ja na początku zacząłem znajdywać sobie samemu, były to prace dorywcze, kilkudniowe. Bardzo często prace z agencji, w charakterze pomocnika budowlanego, w charakterze jakichś sprzątań na budowach. Trochę prac jakichś ogrodniczych, prac w charakterze pomocy komuś przy ogrodzie i tak dalej, i tak dalej. Nic szczególnego, nic, nic wygórowanego, aczkolwiek dało się z tych pieniążków przeżyć. Anita przyleciała z Albertem. Ja cały czas imałem się różnych takich zajęć, że tak powiem, niepewnych, bo to te, te prace raz były, raz ich nie było. Chociaż już, już w pewnym momencie postawiałem sobie tak, że jak jednej, jedna się kończyła, to miałem drugą, czasami nawet chodziłem do dwóch miejsc w ciągu dnia. I tak to się jakoś kręciło przez pierwszy, przez pierwszy okres, przez pierwsze kilka, dwa miesiące może, może trzy miesiące. Zdążyliśmy w tym czasie wynająć ten dom. Zdążyliśmy załatwić chyba Albertowi przedszkole. I wtedy poznałem Pola i zacząłem pracować tam, gdzie pracuję do dzisiaj. To jest pracować dla Pola. Większość moich zleceń w tej chwili to jest, są zlecenia, które realizuję dla jednej firmy. Ja założyłem sobie wtedy działalność i, i do, do dnia dzisiejszego realizuję zlecenia dla, dla firmy Pola. To jest projektowanie, wykonanie różnych parkingów, różnych znaków poziomych, znaków na ulicach, znaków na, na parkingach, znaków na, na halach magazynowych.
Praca, którą lubię, praca, która, która pozwala mi nie tylko pracować, ale spędzać również czas z rodziną, spędzać czas w domu. Jak kiedyś Wam wspominałem, nie zajmuje mi ona strasznie dużo, dużo czasu. Do dnia dzisiejszego współpracuję z tym człowiekiem, do dnia dzisiejszego większość zleceń, które wykonuję, to jest, to jest ta firma Paci. I prawdopodobnie będę jeszcze długo z nią związany, ponieważ planujemy jakiś, jakiś rozwój wspólny działalności, może, może coś z tego wyjdzie, zobaczymy, nie chcę, nie chcę uprzedzać faktów. Co do Anity, Anita była trochę w troszeczkę lepszej sytuacji, bym powiedział, ponieważ no, ja pracowałem i ja czułem się, że muszę, muszę ten pierwszy okres jakoś zapewnić, żebyśmy przetrwali, żeby, żeby wszystko się dobrze układało. Więc ona miała troszkę komfortu, że mogła sobie szukać tej swojej pracy. Aczkolwiek podejmowała jakieś prace dorywcze przez pierwszy okres. Później zaczęła pracować w charakterze wolontariusza przez jakiś czas w swoim zawodzie. Na początku tego roku dopiero dostała pracę, pracę w biurze, jak, pracę w biurze, jakieś, jakieś prace biurowe. Potem po miesiącu równolegle otrzymała pracę już w swoim zawodzie, też na pół etatu, a w tej chwili już, już jest na umowie o, o pracę i pracuje w swoim zawodzie, więc, więc wszystko układa się tak, jakbyśmy chcieli. Tyle to by było chyba odnośnie, odnośnie naszej historii. Oczywiście tam było wiele różnych jakichś yy, zawiłości po drodze, no ale mniej więcej tak to wygląda, tak to wygląda, tak to wyglądało. W tej chwili już, już chyba robimy to, co, to, co chcielibyśmy robić i, i pewnie tak już zostanie. Co mogę Wam powiedzieć o, o poszukiwaniu pracy i, i jak się w ogóle do, do tego przyjazdu przygotować? Oczywiście można próbować znaleźć i nawiązać kontakt, nawiązywać kontakty już, już, już jak się jest w Polsce. Mam kolegę, który takie kontakty zaczął nawiązywać. Niestety po przyjeździe tej pracy wymarzonej jeszcze nie dostał w swoim zawodzie. Największe problemy będą miały osoby, wydaje mi się, które, które mają dosyć wysokie wykształcenie, są inżynierami, są, są magistrami i chcieliby zacząć pracować od razu w swoim zawodzie. Może być twarde zderzenie z rzeczywistością i może to się tak od razu nie udać. Wiele osób pracuje poniżej swoich kwalifikacji, przynajmniej przez pierwszy okres. Często barierą potrafi być język. Wiele osób przyjeżdża do, do Australii i myśli, że, że od razu znajdzie pracę w zawodzie, że są na liście i skoro, skoro dostali, dostali się do Australii przez swój zawód, swoje doświadczenie w zawodzie, będą pracowali od razu w tym zawodzie. Troszkę to się mija z prawdą, może, może bardzo to się mija z prawdą, ponieważ tak naprawdę ten rynek pracy wygląda troszeczkę inaczej. To nie jest tak, że jesteśmy, nie wiem, inżynierami mining engineer, czyli pra- inżynierami pracującymi w kopalni i że dostaniemy od razu taką pracę. To, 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 to się mija z celem i to, to, to tak nie jest. Będziecie niemiło zaskoczeni, jeśli, jeśli myślicie, że przyjdziecie i, i od razu zaczniecie pracować w swoim zawodzie. Chociaż może się, może zdarzają się wyjątki, może się zdarzyć, że wam się akurat uda. Aczkolwiek w większości przypadków, w większości historii, które znam, to tak nie jest. Pierwsza rzecz to, to nawet jeśli znamy bardzo dobrze język, to cały czas ten nasz język ma naleciałości wschodnioeuropejskie. Językowici Australijczycy też mówią swoim typowym, nietypowym bym powiedział, angielskim, bardzo ciężkim do zrozumienia czasami. Oczywiście zależy od człowieka, ale ja, ja czasami jeszcze mam problemy, żeby, nie, żeby nie, niektórych osobników zrozumieć. Muszę się pytać po kilka razy dosyć często, żeby, żeby załapać, o co im chodzi. Więc to też może być barierą. Do tego wszystkie wykształcenia, które zdobywamy i doświadczenie, które zdobywamy w Polsce, tak naprawdę jest dla nich troszeczkę mało ważne i oni chcą mieć pracowników, którzy mają jakiekolwiek doświadczenie lokalne, czyli kółeczko się zamyka. Przyjeżdżam, nie mam doświadczenia, yy, a oni chcą doświadczenie, ale jak ja mam zdobyć doświadczenie, skoro nikt nie chce mi dać pracy, bo ja nie mam doświadczenia. Rozwiązaniem jest oczywiście pójście i praca, praca za, za jakieś małe pieniądze lub praca za darmo w charakterze doszkolenia, w charakterze zdobycia tego doświadczenia, tych, tych ichniejszego experience, które oni, oni sobie życzą. Aczkolwiek to może być proces długotrwały i nie nastawiałbym się od razu, że, że przyjedziecie i, i uda wam się znaleźć pracę w wymarzonym swoim zawodzie, w zawodzie, który był na liście, tudzież w zawodzie, który po prostu wykonywaliście w Polsce. To może być problem. Aczkolwiek ja nie mówię, że po jakimś czasie nie dostaniecie tej pracy w zawodzie, bo, bo znam wiele osób, które pracują w swoim zawodzie. Anitka jest, jest przykładem tego, że, że da się znaleźć, trzeba trochę samozaparcia, yy, wiary w siebie i wszystko jest możliwe oczywiście. Aczkolwiek podchodźcie do tego z dystansem, możliwe, że na początku nie będziecie mieli pracy w zawodzie, możliwe, że, że będziecie musieli wykonywać pracę poniżej swoich kwalifikacji, co nie znaczy, że będziecie źle zarabiać, bo tutaj pracownicy fizyczni zarabiają całkiem niezłe pieniądze, a często większe niż pracownicy biurowi. Taka, taka ta specyfikacja tutaj jest chyba, chyba tak jak w Stanach, podobnie może i w Europie Zachodniej. Czyli pracownik budowlany potrafi zarobić więcej niż, niż jakiś administrator w, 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 pracujący w biurze. Szczególnie wykwalifikowany pracownik budowlany. Na, na, na budowach się naprawdę płaci dosyć spore pieniądze. Przy pracach fizycznych można zarobić naprawdę całkiem niezłe pieniążki. Chciałbym też, też rozwiać Wam mit o bardzo wysokich zarobkach w Australii. Częst, częstokroć słyszy się o zarobkach kopalnianych i o zarobkach w mieście rzędu kilku tysięcy dolarów tygodniowo. Oczywiście są przypadki, są ludzie, którzy tak zarabiają, niekoniecznie na wyższych stanowiskach, ale bardzo często jest to kupione czasem, czyli, czyli robienie bardzo dużej ilości godzin. Tak samo na kopalniach pracujecie, pracuje się po dwanaście godzin, siedem dni w tygodniu i potem tak te zarobki wychodzą po dwa, trzy, cztery czy nawet pięć tysięcy dolarów na tydzień.
Ale trzeba pracować po dwanaście godzin, tak samo w mieście. No jeśli przemnożymy sobie stawkę dwadzieścia pięć dolarów razy dwanaście razy siedem, to też nam wyjdzie pewnie ze dwa tysiące, także yy, to nie jest tak, że, że przyjedziecie i będzie czekała praca za kilka tysięcy dolarów tygodniowo, bo tak, tak nie jest. Raczej bym się nastawił na, na tysiąc, może nie cały tysiąc na początek. Yy, dobra praca w mieście to już jest tysiąc trzysta, tysiąc pięćset dolarów. To już jest całkiem niezła wypłata, to już jest jakieś osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów przed podatkiem na rękę. Przed, to jest jakieś osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów przed podatkiem. Na rękę wychodzi z tysiąc trzysta dolarów, pewnie tysiąc trzysta, tysiąc czterysta. Więc z tymi zarobkami też bym uważał i też bym nie czytał może wszystkiego, co, co, co ludzie piszą. Nie jest nieprawdą, że można zarobić duże pieniądze, bo, bo sam osobiście znam osoby, które za to zarabiają po te kilka tysięcy dolarów tygodniowo pracując. Oczywiście to też nie jest mit, bo, bo są osoby, które zarabiają takie, takie pieniążki, ale często jest to kupione naprawdę ciężką pracą i, i spędzenia bardzo dużej ilości godzin poza domem. Yy, oczywiście mówię tutaj o pracy na etacie. Prowadzenie swojej działalności to jest inna bajka i, i ja i tak samo jak wszędzie możesz no, zrobić tyle, ile się wypracuje, no, zależy co się robi. No. Patrz, nie wolno. Yy, także co do zarobków, co do zarobków w mieście i w kopalniach, no oczywiście można sobie też wejść na, na strony internetowe, poszukać, pogrzebać i tam dokładnie nam wyskoczy, jakie, jak, jakie są średnie płace, w jakim zawodzie. I... Ale co do samych zarobków w Australii, w Australii Zachodniej, to odsyłam Was do, do stron internetowych. Wystarczy wpisać w Google średnie zarobki w danym zawodzie, średnie zarobki w danym stanie. W Australii Zachodniej to jest jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy, około siedemdziesiąt tysięcy pewnie. Warto pamiętać, że to jest przed podatkiem, czyli wyjdzie nam tam pewnie z pięćdziesiąt pięć na rękę tak naprawdę, więc to też, to też nie jest tak, że, że to jest na czysto, to jest, to jest przed podatkiem. Eee, aczkolwiek da się z tych pieniążków wyżyć i, i jak kiedyś wspominałem, ja uważam, że, że jedna, jedna osoba pracująca w domu przez trzy dni jest w stanie utrzymać e, spokojnie, może nie spokojnie, ale utrzymać, bez, nie będziemy mieli na jakieś tam super ekstra rzeczy, ale na jedzenie, na wynajem wystarczy nam, jeśli jedna osoba pracuje przez trzy dni w tygodniu. Bynajmniej tak było w, w naszym przypadku na, na początku naszej przygody. Oczywiście nie, nie mówię o, o jakichś rzeczach dodatkowych typu przedszkola, szkoły, na wizach studenckich, tudzież na wizach pracowniczych, gdzie za to wszystko trzeba dodatkowo płacić. To wtedy to trzy dni to może i nam nie wystarczy. Mówię raczej o, o jakichś o wizach stałego pobytu, gdzie nie musimy ponosić koszt, kosztów ubezpieczeń i, i przedszkol, szkół i tak dalej, i tak dalej.
Wracając do, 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 do samej pracy, gdzie poszukiwać, jak poszukiwać. A, jeszcze, jeszcze jedna sprawa, wizy cztery pięć siedem, czyli sponsoring, sponsorowanie przez pracodawcę. Jest też gro, część osób z Was, która przyjeżdża już z, prosto do pracodawcy i otrzymują tą wizę będąc, będąc jeszcze za granicą, czyli w Polsce, czy w Europie, czy gdziekolwiek indziej. Znajdują sobie pracodawcę, bądź pracodawca, pracodawca ich znajduje. Znam takie osoby. Mam kolegę w Melbourne nawet, który, który tak ostatnio przyjechał. Okazało się, że mieszkał koło mnie w Polsce. Po prostu dostaje się pracę będąc, będąc w Polsce i, i wtedy pracodawca wszystkim się zajmuje. My się nie martwimy o pracę, mamy pracę zazwyczaj w zawodzie, bo, bo oni poszukują raczej pracowników wykwalifikowanych yy, w danym zawodzie, w którym się już pracuje, więc to jest, to jest, no ale tego chyba nie trzeba tłumaczyć, to, to, to jest, yy, to jest raczej oczywiste. Także to jest też sposób na zdobycie pracy, poszukiwanie z Polski, tudzież z Anglii. Są jakieś targi pracy, sobie przyjeżdżają pracodawcy i poszukują wykwalifikowanych e, pracowników. Nie jest to, to, to jakaś bardzo popularna sprawa i niewiele osób znam, które tak przyjechały, ale da się i ludzie przyjeżdżają. Często są też jakieś przenosiny w obrębie jednej firmy globalnej, w, w obrębie koncernu, pracuje się gdzieś, wykazuje się dobrze i, i, i Australia proponuje, że może by troszkę ktoś u nich popracował. Też się da. No ale załóżmy, że, że dostaliście wizę, czy to stałego pobytu, czy, czy, czy studencką. Przyjeżdżacie i nie wiecie, co macie zrobić. No i na początek trzeba znaleźć mieszkanie, a potem poszukać sobie pracy. No chyba że no, są też osoby, które przywożą dosyć duże zapasy gotówki i, i przez dłuższy okres siedzą i, i że tak powiem, relaksują się. Są też osoby, które, które, tak jak powiedziałem, relaksują się, przyjeżdżają i mają taki zapas gotówki, że nie muszą podejmować pracy od razu. Nie muszą się tym stresować, bynajmniej na początku. Ale nie ukrywajmy, że gro, że, że gro z naszych rodaków z Polski nie przywozi jakichś ogromnych zapasów, zapasów pieniążków i, i chcieliby tę pracę podjąć jak najszybciej, szczególnie, że porównując ceny do oszczędności z Polski, które przywieziemy, te ceny są naprawdę dużo, dużo wyższe, szczególnie najmu lokalu mieszkalnego, bo reszta to może i, reszta może i nie. Ja nie, ja twierdzę, że, że jedzenie jest dosyć tanie, chociaż wszyscy twierdzą, że jest strasznie drogo, ale, ale porównując to do, do wynagrodzenia, to wydaje mi się, że, że za kilkaset dolarów można spokojnie przeżyć tygodniowo. Więc wracając do tych, którzy, którzy chcieliby jak najszybciej podjąć pracę, no i jeśli, jeśli znamy język, jeśli, jeśli nie mamy problemu z komunikacją, proponowałbym oczywiście od razu zacząć poszukiwania w swoim zawodzie i, i, w, i w branży, w której chcielibyśmy pracować, ale warto by było też Spróbować poszukać po prostu czegoś na, na szybko, na już, na od razu. Polecam obdzwanianie agencji, agencji pośrednictwa pracy. Jest kilka takich agencji, można znaleźć w internecie. Jak ktoś by chciał, to mogę gdzieś tam je wypisać, te, które znam. Są to zazwyczaj te agencje robotników. Są to firmy pośredniczące, wynajmujące po prostu pracowników. No, częstokroć nawet my u nas w firmie czasami bierzemy sobie, ostatnio braliśmy jakichś ludzi, trzech ludzi. Także polecam agencję. No my, my braliśmy ostatnio z, z, z takiej dosyć znanej agencji trzech pracowników na trzy dni. Jest to dosyć popularne. Firmy potrzebując pracownika czasowego wolą go wziąć z agencji niż szukać i zatrudniać samemu. Nie muszą się martwić ubezpieczeniem, nie muszą się martwić całą, całą gałą rzeczy dookoła, płatnościami, po prostu dostają fakturę za e, fakturę z agencji za wypożyczenie ludzi i jest to wygodniejsze niż, niż próbować samemu kogoś zatrudniać. Znam bardzo wiele osób, które pracowały przez agencję, które, które do teraz zdarza im się pracować przez agencję. Są to takie same pieniądze, jakbyśmy pracowali dla kogoś, no tyle, że to nie jest praca stała, aczkolwiek można też się załapać na stałe. Czasami praca przez agencję może trwać kilka miesięcy. Więc warto zarejestrować się w tych wszystkich agencjach, warto do nich dzwonić. Oni, oni nawet sami czasami mówią, żeby do nich dzwonić, bo praca może być z dnia na dzień. Warto próbować szukać pracy na Gumtree. Na Gumtree też są prace, też można znaleźć pracę w biurze, coś sensownego. Wcale to nie musi być praca jedno-dwudniowa, można znaleźć pracę na stałe. Znam osoby, które przez Gumtree znalazły pracę i pracują w tych pracach do dziś. Ostatnia sprawa, którą chciałem wam powiedzieć, to pytać po prostu wszystkich znajomych. Jeśli ktoś nie mówi po angielsku, to nie znaczy, że nie może pracować u, u jeśli, jeśli ma jakiś, jeśli, jeśli zna się na czymś, jeśli ma, jeśli ma jakiś talent w, w, w robieniu czegoś, nie wiem, w budownictwie, w, w spawaniu czy czymś innym, warto pytać się. Przypuszczam, że każdy z Was zna tam jakieś kilka słów po angielsku i, i potrafi się tam jakoś dogadać. Zawsze jest język migowy i, i też można znaleźć u, u, u pracodawcy anglojęzycznego, aczkolwiek też, też jest sporo Polaków, ja znam sporo Polaków, którzy pracują u Polaków i, i e, nie ma tam raczej wyzysku, można zarobić takie same pieniądze, jak pracując u Anglika, chociaż ja jestem troszeczkę przeciwny pracy, takiej pracy, szczególnie na początku, ponieważ przyjeżdżacie, obracacie się w środowisku anglojęzycznym yy, i uczcie się tego angielskiego jak najszybciej, uczcie się zwyczajów. Aczkolwiek można pracować też dla Polaków, wiele osób pracuje dla Polaków. W Perth nie ma jakiejś wielkiej Polonii, aczkolwiek ten język się czasami słyszy na ulicy i, i bardzo dużo was przyjeżdża. E, okazuje się, że też jest sporo starej, starej migracji. Tutaj można z, z, spotkać się z, z bardzo przyjaznymi Polakami. Zresztą większość, większość Polaków, których poznałem, to, to są bardzo fajni ludzie, bardzo otwarci, bardzo pomocni. Widać, że ta kultura australijska wpływa na nich pozytywnie, no, że, że, że nie ma jakichś takich zaszłości polskich, że Polak Polakowi wrogiem. Tutaj raczej Wszyscy się przyjaźnią i, i sobie pomagają i starają się sobie doradzać i, i w miarę możliwości pomagać. Także ci, ci nasi rodacy tutaj, szczególnie którzy przyjechali kilka, kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt lat temu, częstokroć prowadzą swoje działalności dobrze prosperujące i, i również można znaleźć u nich zatrudnienie za bardzo godziwą, za bardzo godziwe pieniądze. Także to też jest jakieś rozwiązanie. Warto pytać, pytać się czy Polaków, czy, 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 czy wszystkich innych ludzi, których spotkamy, poznajemy po drodze. To jest też bardzo, myślę, że bardzo pomocne i jedno z naj, chyba z, na, z, na, z najlepszych, z najlepszych możliwości znalezienia tej pierwszej pracy. Po prostu pytać, pytać, pytać wszystkich naokoło. Ja nie mówię, że ktoś wam pomoże, czy nie pomoże i, i że, i że, że od razu zapytacie pięć osób, czy zapytacie mnie i dostaniecie pracę, bo tak też niekoniecznie musi być, ale, ale w końcu będzie ten szczęśliwy los, trafi i ktoś wam coś pomoże i ktoś wam coś załatwi, chociaż może nie w waszym zawodzie, ale coś na start będziecie mieli. Także podsumowując tą moją wypowiedź, to nie spodziewajcie się, że będziecie pracowali w zawodzie, szczególnie za zawody z wyższej półki. Możliwe, może to potrwać pół roku, rok, kilka miesięcy, zanim to, tą pracę znajdziecie, a może od razu znajdziecie, może, może, może będziecie mieli szczęście. No. E, pukajcie do wszystkich drzwi, czyli pytajcie się wszystkich, pytajcie się wszystkich, których znacie, których poznajecie, pytajcie się nawet na ulicy, nie wiem, poznacie kogoś, to ktoś się was zapyta, co tam słychać, chwilę porozmawiacie, powiedzcie, że nie macie pracy, szukacie, a nuż widelec, może się coś trafi. Znam wiele przypadków, że, że, że coś takiego zadziałało. Zresztą, że zresztą sam kiedyś miałem taki przypadek, że, że udało mi się jakąś pracę znaleźć przez, przez właśnie zapytałem się jakiegoś, jakiegoś Ozika, czy, czy nie słyszał, czy nie wie, czy ktoś potrzebuje. On od razu mi w jedno miejsce, w drugie miejsce zadzwonił i powiedział, jutro masz być tam i tam i po prostu pojechałem. Także podsumowując, yy, warto nawiązywać jak najwięcej znajomości, warto, warto poznawać nowych ludzi, warto z ludźmi rozmawiać, warto pytać się wszystkich, czy, czy nie wiedzą, czy ktoś potrzebuje, czy, czy, czy gdzieś nie ma jakiegoś wolnego etatu. W końcu się coś wam trafi. Druga sprawa są to te agencje, jest to Gumtree. Warto się porejestrować we wszystkich agencjach, warto do nich dzwonić, się przypominać. Tam praca jest i oni potrzebują i, i tam się na pewno też coś może udać. Może nie od razu, ale po jakimś czasie na pewno. No, mam teraz kolegę, który przyjechał i przez dwa czy trzy tygodnie, dwa tygodnie pewnie szukał i dostał w końcu jakąś pracę z agencji w miarę na stałe. Na pewno przez kilka miesięcy tam popracuje. Na Gumtree, na Gumtree trzeba być szybkim, trzeba szybko wydzwaniać pracodawców i się może coś tam trafić. No i oczywiście poszukiwanie na Seek kropka com A U, na wszystkich portalach z ogłoszeniami o pracę.
Szukajcie pracy w swoim zawodzie. Oczywiście szukajcie pracy też nie w swoim zawodzie. No to już kwestia, jak wam tam się wszystko poukłada i jak, jak to będzie działało. Może od razu znajdziecie w zawodzie, może nie. Ale warto szukać i, i, i zgłaszać się do prac różnych. Sponsora. Ostatnią, ostatnim pyta-, ostatnią rzeczą, którą mogę wam powiedzieć, to jest odnośnie sponsoringu przez pracodawcę. Jak znaleźć sobie sponsora, bo często, często mnie różne osoby pytają, jak to zrobić, żeby zostać, jak sobie znaleźć sponsora, bo jest to też droga do, do pozostania w kraju kangurów na stałe. E, najprostszym chyba sposobem, taki, który ja mogę polecić, taki, który znam, no to po prostu znalezienie sobie pracy w miarę na stałe. Jeśli się takiemu delikwentowi, że tak powiem, pracodawcy spodobamy, to myślę, że nie będzie problemu, żeby, żeby nam załatwił ten sponsoring. Praktycznie większość z osób prowadzących firmy i zatrudniających kilka, kilkanaście osób są w stanie i mają możliwości, żeby zasponsorować. No, firmy jednoosobowe, dwuosobowe, które nie przynoszą jakichś wielkich dochodów, mogą mieć z tym problem, aczkolwiek większe firmy mogą wam ten sponsoring załatwić i wiem o tym, że, że, że jest to do zrobienia. Wiele osób sobie tak załatwiło i, i po prostu, no po prostu trzeba znaleźć sobie pracę, pracę na stałe, popracować, wykazać się i jeśli będziemy dobrzy i, i spodobamy się temu Australijczykowi, tudzież osobie posiadającej paszport, tu, tudzież prawo stałego pobytu i będzie chętna nas zasponsorować, to nas na pewno zasponsoruje. Także tyle, co mogę Wam powiedzieć o sponsorze. No to by było chyba tyle na temat pracy. Gratuluję, że, że, że weszły wizy Working Holiday czy Work and Travel dla Polaków. Niestety tylko dwieście, dwieście sztuk chyba na rok tam jest. Ale zawsze to coś, zawsze ktoś tam, ktoś tam może, może przyjechać. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymam za Was kciuki, za wszystkich, którzy, którzy chcieliby przyjechać, żeby Wam się udało. U nas pogoda cały czas dopisuje, cały czas mamy słoneczko, aczkolwiek ostatni weekend był po prostu zabójczy, trzydzieści trzy stopnie, a mamy jesień. Teraz już troszeczkę się, dzisiaj się troszeczkę schłodziło, chociaż słońce znowu wyszło, ale już się cieszymy, że już jest troszeczkę chłodniej, już jest dwadzieścia pięć, około dwudziestu pięciu myślę dzisiaj, więc już nie jest takie dokuczliwe. Weekend mieliśmy naprawdę upalny. No to by było na tyle na dzisiaj. Serdecznie Was pozdrawiam. Nakręciłem dzisiaj jeszcze kawałeczek filmiku, może Wam wrzucę na koniec z, z, nad, nad oceanu, byłem po pracy i kawał, akurat nad oceanem byłem, to kawałeczek tam nakręciłem i może Wam to na koniec wrzucę. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkim, którzy poszukują pracy, którzy chcą przyjechać, chcą podjąć pracę jak najszybciej, życzę powodzenia. Mam nadzieję do drugiego usłyszenia. Papa, Adaś.